No witam serdecznie wszystkich tutaj słuchaczy. No i naszym i Państwa gościem jest dzisiaj Adrian Karczewski. Witamy Ciebie serdecznie.
Witam serdecznie, cześć.
No, mam do Ciebie takie zapytanie. Jak u Ciebie się zaczęła przygoda z muzyką?
Przygoda z muzyką zaczęła się w 2009 roku. Zacząłem pisać teksty piosenek i poszedłem na Opolski Festiwal Talentów Wokalnych i to od niego się zaczęło śpiewanie.
A bo myślałem, że od castingów, a od castingów do żadnych programów Ci tam nie szło?
Później były castingi TV, ale na początku były takie nie telewizyjne, tylko takie lokalne, regionalne.
No i tutaj, gdyby nie muzyka, pasja z muzyką czy coś, to byś dalej robił?
Chciałbym pisać piosenki dla innych artystów, a jeżeli to by nie wyszło, no to zająłbym się hotelarstwem albo gastronomią. To jest mój zawód.
O, tu widzę, że umiesz gotować i lubisz gotować i hotelarstwem się zajmujesz, no to super, to może byś coś opowiedział o tym.
No, poza muzyką, tak jak mówię, generalnie kocham podróże, ale również też kocham właśnie gotować, co tam jeszcze, tańczyć, no i poznawać nowych ludzi, a jeśli chodzi o gotowanie, to też od zawsze było. Pracowałem w 3 restauracjach i zawsze chwalili, że moje potrawy są świetne, także może kiedyś <laughs> będziecie mieli okazję skosztować.
A twoją ulubioną taką potrawą to co jest?
Ja kuchnia polska polecam i generalnie z takich ulubionych to rolada, kluski, modra kapusta, czyli tak śląsko. No.
Aha, a jak przyrządzasz posiłki, nie nucisz sobie fajnych piosenek, melodii?
Oczywiście, że nucę. Muzyka jest ze mną od zawsze i zawsze przy mnie, także praktycznie zawsze jak coś robię, to sobie śpiewam i nucę.
A najbardziej jakie piosenki? Swoje czy innych wokalistów?
Innych wokalistów, mniej więcej Elton John, Michael Jackson, Celine Dion. Tacy artyści mnie inspirują i mniej więcej na nich się wzoruję. Także takich artystów sobie nucę, ale również naszych polskich. Zespół Wilki, Myslovitz, Bajm, tego typu rzeczy.
A gdyby ci w muzyce nie wyszło, to co byś dalej robił?
Chciałbym prowadzić swoją działalność gospodarczą. Otworzyć na przykład hotel albo restaurację.
O, to dobry pomysł na plany, widzicie, kochani, dobry pomysł Adrian ma i życzymy, żeby wszystko mu wyszło i sobie fajnie zrealizował.
Dziękuję bardzo.
No i tutaj też i koncertujesz z siostrą, występujecie, no i jak wam się układa taka fajna współpraca?
Bardzo dobrze. Wspieramy się od początku działalności, od początku przygody z muzyką, czyli od 2009 roku. W ostatnim czasie działamy osobno, ponieważ ja teraz stawiam na taneczne, nowoczesne utwory, siostra bardziej na klasykę lata 80. i 90.
No, a jak to ci się u ciebie zaczęło z tą muzyką?
Zacząłeś pierw występować tak w małych grupkach, czy od razu na szeroką wodę żeś wskoczył?
Nie, zaczęło się od wrzucania filmów na YouTube. Wrzucałem covery znanych artystów Myslovitz, Sunrise Avenue, zespół Wilki, Marek Grechuta, Czesław Niemen i od tego się zaczęła właśnie ta przygoda. Jak już wrzuciłem kilka utworów, to postanowiłem czas napisać wreszcie własną piosenkę i po 3 latach od 2012 zacząłem pisać swoje autorskie piosenki.
A pierwszą twoją piosenką to co było?
To był piosenka Płonę we mgle, nagrana w duecie z raperem Krystkiem. On mnie zmotywował, powiedział: masz świetny wokal, może byśmy spróbowali coś razem nagrać. Zgodziłem się i tam dograłem drugą zwrotkę. Były bardzo dobre opinie, także postanowiłem kuć żelazo póki gorące i po tym duecie z nim postanowiłem napisać w Miłosnej Nekrologii pierwszą solową piosenkę.
No ale ci powiem szczerze, ja wczoraj oglądałem twój wywiad, który żeś kiedyś też udzielałeś, no i tam wspomniałeś o pani Elżbiecie Zapendowskiej i pani Elżbieta Zapendowska dobrymi słowami cię nakierowała.
Tak, przede wszystkim najbardziej co mnie ucieszyło, to powiedziała, że umiem śpiewać i to było dla mnie najważniejsze zdanie, tak. I właśnie po lekcjach z nią poszedłem jeszcze na kilka lekcji do innych i kilka razy byłem i po prostu utwierdziłem się, że jest okej, że mogę tworzyć, pisać i potem już przestałem chodzić, także można powiedzieć, że jestem samoukiem.
O, samoukiem. A na przykład pisanie tekstów, piosenek, ile ci to tak czasu zajmuje?
Wcześniej zajmowało mniej, bo już w jeden, góra 2 dni piosenka była gotowa. W ostatnim czasie, jak już tych tekstów napisałem ponad 40, jest ciężej coś napisać, bo staram się, żeby się nic nie powtórzyło. Także teraz zajmuje mi to około tygodnia, bo zawsze zastanawiam się, czy to wszystko pasuje, także mniej więcej tydzień zajmuje mi napisanie utworu.
Aha, a ja jeszcze mam do ciebie takie zapytanie tak. No, zacząłeś koncertować. Gdzie najbliższe koncerty można się spodziewać, żeby ciebie zobaczyć?
Póki co w moim województwie opolskim, czyli Opole, Lewin Brzeski, Przecza, Skorogoszcz i moje rejony. No i teraz, tak jak mówię, stawiam na taneczne utwory, także mam nadzieję, że tych zaproszeń będzie więcej, także mam nadzieję, że również przyjdzie czas na Leszno, na górę i tutaj okolice, ale póki co na Opolszczyźnie, ale będę na bieżąco dodawać w moich mediach społecznościowych, gdzie mnie można zobaczyć, także obserwujcie moje profile.
No bo ja zauważyłem taką jedną rzecz. Obserwując twój kanał na YouTube, zacząłeś od spokojnych takich rytmów, takich piosenek dosyć o miłości i teraz skoczyłeś na takie taneczne. I jakie są najbardziej twoje takie ulubione klimaty?
Ballady.
Ballady, aha. A teraz skoczyłeś na przykład na muzykę taneczną. Lepiej się teraz czujesz w rytmach tanecznych? Bo tak zaobserwowałem właśnie ten twój ostatni utwór, który dodałeś. Powiem ci szczerze, fajnie ci to wszystko świetnie wychodzi.
No powiem Ci tak, że kilka razy jak występowałem i śpiewałem ballady, To brakowało mi tego tańca. Dlatego postanowiłem dawać ludziom tą energię, radość i tak sobie zrozumiałem, co ja sam bym chciał posłuchać, jakbym był na takich dniach jakiegoś miasta. I doszło do mnie, że jednak ta muzyka taneczna, tak to kocham. Również tacy artyści właśnie jak Beyoncé, Rihanna, Lady Gaga też inspirują. Jak widzę te show, jakie one robią, pomyślałem sobie, też to kocham, więc nie tylko ballady. Chciałbym teraz stworzyć muzykę taneczną, ponieważ widzę, jak też ludzie to kochają. Ja sam się świetnie w tym czuję, także marzy mi się w przyszłości, że po prostu będę mieć grupę tańcerzy wokół siebie, dwie tańcerki, dwóch tańcerzy i po prostu również te efekty pirotechniczne i chciałbym robić takie wielkie występy i duże show. Mam nadzieję, że przyjdzie na to czas. Póki co jest to troszkę na skromniejszą skalę, ale muzykę taneczną, tak jak mówię, również kocham, bo taniec zawsze był w moim życiu. Też od 2009 roku się zaczęło od tańca, jak i od śpiewania. W tym samym czasie, można powiedzieć.
No i też tutaj ci zadam takie jeszcze jedno podstawowe pytanie. No, przygoda z muzyką fajnie ci się potoczyła i dalsze, jeszcze dalsze plany, jakie masz?
No teraz 1 lipca wydałem piosenkę Twoja energia z moim tekstem.
Również można zobaczyć na kanale YouTube u Adriana Karczewskiego. No i zapraszamy, żebyście dali suba do góry. No i polajkujcie ten profil. No Adriana również można zaobserwować na Instagramie, na portalach społecznościowych.
W Facebooku, TikToku i tak dalej, ale tak jak mówię, nie zwalniam tempa. Twoja energia teraz została właśnie wydana, ale już pracuję nad dwoma kolejnymi piosenkami i również będą to wesołe, taneczne piosenki. Już mam nawet pomysły na teledyski, także będzie super.
A to może niedługo wyskoczysz w klimacie takim klubowym, takim brzmieniu czy coś. Nie interesuje cię też taka muzyka?
Interesuje, jeżeli zgłosi się jakiś producent, który chciałby ze mną tworzyć takie piosenki klubowe, no to jak najbardziej jestem otwarty na propozycje.
No to fajnie, ja ci powiem szczerze, że dzisiaj pierwszy raz robimy z tobą wywiad, no i jest mi niezmiernie miło, no i dużo fajnych rzeczy można się dowiedzieć czy coś, no ale tak poza muzyką, jak spędzasz życie prywatne?
Pracuję w restauracji. Jestem zastępcą szefa w gastronomii. Bardzo lubię tą pracę, bo tak jak wcześniej rozmawialiśmy, gotowanie, tak? To też moja pasja. Także spędzam czas z przyjaciółmi, głównie staram się dla nich poświęcać ten czas i z rodziną. Podróżując przede wszystkim, zwiedzam, tak jak widzisz. Teraz byłem w Lesznie, niedługo szykują się inne miasta, także Szczyrk i też występy. Także tak jak mówiłem wcześniej, obserwujcie, a będzie wiadomo, gdzie wystąpię, gdzie mnie będzie można zobaczyć. Na pewno mogę dzisiaj potwierdzić, że 29 lipca wystąpię w Przeczy, to jest województwo opolskie i tam zaśpiewam kilka autorskich piosenek oraz trzy znane covery. Także już teraz zapraszam na to wydarzenie, a inne, tak jak mówię, wkrótce dojdą. Także
No byłeś wczoraj w Boszkowie i tam klimaty są takie typowo klubowe. Podobało ci się na takiej imprezie być?
podobało. Szukałem inspiracji, można powiedzieć, dla siebie i znalazłem. Także już mam pomysły na nowe piosenki. Bardzo mi się podobało, zwłaszcza ATB.
No i ja ci powiem szczerze, że nawet zauważyłem, że też spotykasz się z różnymi gwiazdami w polskiej estrady. I jak czy masz takie marzenie, żeby z nimi wystąpić razem wspólnie?
Oczywiście, że tak. Całe życie mi się marzy, żeby wystąpić z Beatą Kozidrak.
O, widzicie, nawet z Beatą Kozidrak mu się marzy, żeby wystąpić. No nieźle to by wyglądało. No i Adrianowi tego trzeba życzyć. No a jak ci się podoba na przykład pobyt w górze dzisiaj?
No, bardzo mi się podoba, natomiast to mnie zaskoczyło. Nie byłem nigdy, tak jak mówiłeś. Bardzo mi się podoba i góra, i Leszno, i wszystkie okolice, jest tak malowniczo i ludzie bardzo mili, także mam nadzieję, że tu wystąpię w przyszłym roku na Dniach Góry.
No to dziękujemy ci ślicznie za wywiad, no i za rozmowę. No i tutaj ci chcemy tutaj podarować takim troszeczkę skromnym prezentem, żebyś się cieszył.
Mogę pokazać?
No możesz pokazać. O, tu jest właśnie kubeczek, o.
O, świetny. Kubek.
No a tu magnes na lodówkę.
Magnes. Zobaczmy, co tu jest. Długopis. O, bardzo ładno.
A tu słonik na szczęście z delfinkiem.
To bardzo dziękuję, bardzo mi miło, dziękuję za zaproszenie i mam nadzieję, że spotkamy się na Dniach Góry w przyszłym roku, no i na moich występach.
Na szczęście. No to również trzeba było tą informację wysłać do pani burmistrz Góry, no, że Adrian by chciał u nas wystąpić. Bardzo chętnie zapraszamy do współpracy i dziękujemy ci ślicznie.
Dziękuję ślicznie i do usłyszenia.
To dziękuję ślicznie, do usłyszenia i do zobaczenia.
To jest najlepsze radio w polskim internecie. Słuchaj nas non-stop.
Słuchaj nas 24 godziny na dobę.